Wczoraj na wieczór bardzo się pogorszył stan mojego gardła, także nie wiem, jak to będzie, ale miejmy nadzieję, że z pomocą Boga damy radę. Także pomódlmy się. Panie Boże, powierzamy ten czas w Twoje ręce. <clears throat> Prosimy, Boże, abyś nam okazał łaskę, a mi dał siły, abym mógł przemawiać i abym mógł przekazać to, co mam do przekazania. Powierzamy, Boże, to wszystko w Twoje ręce, a Tobie niech płynie chwała na wieki wieków. Amen. Nie wiem, czy możemy powiedzieć, że jest to nasze noworoczne spotkanie. <clears throat> W każdym razie jest to pierwsze nabożeństwo w tym roku. Gdy kończy się rok, jest to czas podsumowań, przemyśleń, co się wydarzyło albo co osiągnęliśmy. Nowy rok wiąże również się z wieloma osobistymi postanowieniami, <clears throat> które najczęściej nie przetrwają pierwszych miesięcy. Dzieje się tak, ponieważ nowy rok jest jakimś punktem na osi czasu, który jest dla nas z jakiegoś powodu ważny. Jednak gdy mija pierwszy, drugi, trzeci, 4 stycznia, zauważamy, że nie przekroczyliśmy żadnej bariery czasowej, ale czas płynie tak samo jak w starym roku, a u nas nic poważniejszego się nie zmienia. Mogłoby się wydawać, iż liczyliśmy na to, że za pomocą jakichś cudownych mocy cele zostaną wykonane za nas, zamiast samemu wziąć się do ciężkiej roboty. Jak się okazuje, przychodzi nam to tak trudno, gdyż mechanizmy psychologiczne, które są odpowiedzialne za planowanie, są zupełnie różne od tych mechanizmów, które są odpowiedzialne za ich wdrażanie. Jako ludzie społeczni dążymy do upodobniania się do innych. Potencjalnych idoli nie brakuje, chociażby w mediach społecznościowych, których życie jest upubliczniane jako pasmo samych sukcesów. Któż by tak nie chciał? Z drugiej strony mamy silną potrzebę być niezależnymi, potocznie mówiąc, być sterem i kapitanem. Jest jednak grupa ludzi, która, jak się okazuje, dość sprawnie planuje. Myśli, co zrobić, aby kolejny rok był owocniejszy niż poprzedni. Przedsiębiorcy zazwyczaj analizują, ile przychodu mieli w danym roku, ile towaru sprzedali oraz jaki jest stan na magazynie. Gdy jest to biznes, który prowadzą, są w stanie oddać czas, który mogliby spędzić z rodziną. Wkładają całe serce, aby to, co osiągnęli w tym roku, pomnożyć w następnym.
Każdy z nas nieraz na pewno słyszał wielokrotnie powtarzany zwrot. <clears throat> Czas to pieniądz. Patrząc na to, czego dokonali, można by pomyśleć, że są ludźmi sukcesu, kimś, kogo warto naśladować. Dekadę temu rozmyślałem nad tym i doszedłem do wniosku, że pracuję już kilka lat, a nic wielkiego nie mam z tego. Nie mam samochodu, mieszkania czy innych rzeczy, które są wyznacznikiem statusu społecznego. Jednak gdy głębiej się nad tym zastanowiłem i spojrzałem na to z perspektywy osoby wierzącej, zadałem sobie pytanie, czy kiedykolwiek to było moim życiowym celem, aby całkowicie się skupiać na pieniądzach i na tym, jak je pozyskać? Czy pragnienie tego, co oferuje ten świat, jest tym, co będzie dobre dla mnie? Czy raczej poprzestać na tym, co mam i za to okazywać wdzięczność Bogu, wykonywać to, do czego zostaliśmy powołani? Nigdy nie zazdrośćmy ludziom tego, co mają, bo nie wiemy, ile energii i wkładu ich to kosztowało. Słuchając tego, można odnieść wrażenie, że ma to negatywny wydźwięk, jeśli chodzi o pieniądze i czas, który przeznaczamy na pracę. Jednak gdy czytamy różne fragmenty zapisane w Biblii, dowiadujemy się, że nie brakuje tam zachęt, a nawet ponagleń, aby pracować, a lenistwo jest napiętnowane. W drugim liście do Tesaloniczan, trzeci rozdział, od 10 wersecie czytamy: Kto nie chce pracować, niech też nie je. Czyż nie są to surowe słowa, które dla niejednego będą bolesne? My za naszą pracę nie tylko pożywienie nabywamy, ale też wszelkie dobra, z których możemy korzystać. Musimy rozróżniać pracę ku chwale naszego Zbawcy oraz pracę, aby zapewnić utrzymanie sobie i rodzinie. Jeśli zaniedbamy czas, który przeznaczamy dla Pana, ucierpi nasze życie duchowe. Jak będziemy w stanie zadbać o rodzinę, jeśli nie zadbamy o pracę? <clears throat> Choć i w tym mamy być wierni i sumienni. Apostoł Paweł w liście do Koryntian w 3 rozdziale, 23 werset napomina nas w ten sposób. A wszystko, co czynicie, z serca czyńcie, jak dla Pana, a nie dla ludzi, wiedząc, że od Pana otrzymujecie dziedzictwo jako zapłatę, gdyż służycie Panu Chrystusowi. U Boga wszystko ma swój czas i porządek. Dlatego należy jedno czynić, ale drugiego nie zaniedbywać. Nie bądźmy też jak bogacz, który pobudował spichlerze i w swoim sercu rozważał tak. Ewangelia Łukasza, 12 rozdział, od 16 wersetu.
Pewnemu bogatemu człowiekowi pole przyniosło obfity plon i rozważał w sobie, cóż mam zrobić, skoro nie mam gdzie gromadzić moich plonów. Zrobię tak, zburzę moje spichlerze, a zbuduję większe i zgromadzę tam wszystkie moje plony i moje dobra i powiem mojej duszy: duszo, masz wiele dóbr złożonych na wiele lat, odpoczywaj, jedz, pij i wesel się. Ale Bóg mu powiedział: głupcze, tej nocy zażądają od ciebie twojej duszy, a to, co przygotowałeś, czyje będzie? Tak jest z każdym, kto gromadzi skarby dla siebie, a nie jest bogaty w Bogu. Widzimy, jak ważny jest balans pomiędzy tym, co ziemskie, a co Boże. Bóg dał nam określony czas na ziemi, abyśmy należycie go wykorzystywali. Gdyby zestawić nasze wykonane cele, które sobie stawiamy wraz z Nowym Rokiem, z celami, których nie wykonaliśmy, najczęściej z powodu, iż odkładamy trudniejsze sprawy na później, można by pomyśleć, że ramy czasowe, w których jesteśmy pozostawieni, nie istnieją. Jak długo można odkładać ważne sprawy, jeśli wiemy, że dni nasze są policzone? Biblia opisuje nasz byt jako coś marnego, coś, co na naszych oczach znika, coś, co nie przetrwa jutra. Prorok Izajasz w 40 rozdziale swojej księgi od 6 wersetu pisze tak. Wszelkie ciało jest trawą, a cały jego wdzięk jak kwiat polny. Trawa usycha, kwiat więdnie, gdy wiatr Pana powieje na nie. Zaprawdę, ludzie są trawą, trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo naszego Boga trwa na wieki. <clears throat> Wieczny Bóg, jak można to pojąć, gdy jesteśmy ograniczeni czasem? Rodzimy się i umieramy. Coś się zaczyna, coś się kończy. Dla nas wszystko ma początek i koniec. Jak ogarniemy to, że Bóg był zawsze, nie miał początku i nie ma końca? Jeśli odniesiemy czas istnienia Ziemi do wieczności, to nawet te kilka tysięcy lat ziemskich jest niczym w porównaniu z Bożą wiecznością. Cóż dopiero nasze życie, które jest wycinkiem czasu Ziemi. Teraz i na wieki Bóg ten sam. Gdy kiedyś próbowałem to ogarnąć rozumem, stwierdziłem, że jest to niemożliwe. Muszę przyjąć to wiarą, bo jak mogę pojąć, że moje narodziny, które dały mi początek życia, u Boga nie miały miejsca? Mówiąc, że coś jest zawsze, mamy na myśli tak odległy czas, że nie pamiętamy początku, albo jest to coś, co było przed nami. Wszystko, co znamy, naszych rodziców, nasze miasto, nasz kraj, czy cała ziemia, było przed nami. Przed Bogiem nie było nic. <clears throat> On był zawsze.
Jeśli chodzi o Jego królestwo i panowanie, to bardzo uderzył mnie opis z Księgi Daniela. Mówi to osoba, która ujrzała czyny i cuda, które wychodzą poza ludzkie zrozumienie. Król Dariusz, widząc, jak Daniel zostaje wyratowany w jamie z lwami od śmierci, ogłasza całemu swojemu imperium, że jeden jest Bóg i tylko On jest prawdziwym Bogiem. Gdyby nie znaki i cuda, nie wiedziałby, z kim ma do czynienia. Celowo wybrałem tłumaczenie z Biblii Warszawskiej, gdyż użyte słowo określające Królestwo Boga najbardziej do mnie przemówiło. Księga Daniela, 6 rozdział od 27 wersetu. Czytamy tak. Przeze mnie wydany został dekret, że na całym obszarze mojego królestwa winni drżeć i bać się Boga Daniela. <clears throat> On bowiem jest Bogiem żywym i trwa na wieki, a jego królestwo, uwaga, jest niezniszczalne i władza jego jest nieskończona. On wybawia i wyzwala i czyni znaki i cuda na niebie i na ziemi. On, który wyratował Daniela z mocy lwów. O tym, że Bóg jest wieczny, już mówiliśmy, ale pojawiające się słowo niezniszczalne rzuca światło na sprawę z innej strony. Jest to kolejny zwrot opisujący Boga i Jego panowanie. Tak jak nie jesteśmy w stanie ogarnąć tego, że coś jest wieczne, bo żyjemy w innej rzeczywistości, tak samo nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tego, że coś jest niezniszczalne. Producenci sprzętu AGD dają nam gwarancję na swój sprzęt. W dzisiejszych czasach dokładnie wiemy, co oznacza 2 lata gwarancji. Można by to czytać dosłownie w ten sposób. Nasz sprzęt będzie chodził 2 lata, a później zepsuje się, tak że trzeba będzie wymienić go na nowy. Narzędzia i rzeczy, które używamy, tracą swój blask, a ich właściwości znacznie się pogarszają wraz z ubiegiem czasu. Znamy jeszcze urządzenia, które pół wieku temu były projektowane tak, aby wytrzymać 30 lat, ale jak wiemy, i na nie przyszedł czas. <clears throat> A my wymieniliśmy je na nowsze i bardziej awaryjne. Wielu z nas ma samochód i każdy z nas wie, że aby auto służyło nam długo, musimy stosować się do zaleceń producenta. Jeśli będziemy wymieniać olej w prawidłowych odstępach czasu, zważając na przejechane kilometry, to silnik wytrzyma nam 200, a może 300 tysięcy kilometrów. Spróbujmy jednak nie stosować się albo zmienić olej na niewłaściwy. Drastycznie zmniejszymy żywotność czegoś, co już miało swoje ograniczenia. Dotyczy to wszystkiego, także czego używamy niezgodnie z przeznaczeniem.
Konsumpcjonizm sprawił, że nawet nie musimy zmieniać, ale chcemy, tylko dlatego, że jest to nowsze i ładniejsze. Nieraz przeżywaliśmy frustrację z powodu tego, jak szybko coś się zepsuło, albo zamówiony sprzęt znacząco odbiegał jakością od tego, jak my sobie to wyobrażaliśmy. Wszystko, co znamy na tym świecie, przemija. Znamy powiedzenie, nic nie trwa wiecznie. Śmiało można tu powiedzieć, nic nie trwa wiecznie i nic nie jest niezniszczalne. Widzimy więc, że to, co wyróżnia Boga, jest zupełnie obce od tego, co znamy i nas otacza. W jednej z pieśni śpiewanych podczas nabożeństw można usłyszeć takie słowa. Wczoraj, dzisiaj i na wieki. Jezus jest ten sam. Świat się zmienia, góry, rzeki, tylko nie mój Pan. Ludzie <clears throat> mają różne charaktery i sposoby bycia. Czasem tak znacząco się różnimy, że ciężko nam zaakceptować drugą osobę. Ich przyzwyczajenia mogą być dla nas tak dziwne, że przebywanie z daną osobą może wywoływać u nas duży dyskomfort. Jako dzieci w szkole nieraz doznaliśmy wyśmiewania lub odrzucenia z powodów, które nasi rówieśnicy uznali za śmieszne bądź dziwne. Jako mali chłopcy pamiętamy <clears throat> dobrze, że siedząc w ławce z dziewczyną, było to dla nas karą. Wynikało to z różnic płciowych. Wszystko więc, co było odbiegające od normy albo znacznie różniło się od reszty, było powodem odrzucenia. Każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu doświadczył takich zachowań. Gdy, będąc już jako dorosły, jakże się zdziwiłem, gdy oddawałem samochód do mechanika, aby wymienił pompę wspomagania. Otworzył maskę i stwierdził, że ilość miejsca, aby wykonać tę wymianę, jest zbyt mała dla niego, a był większy i wyższy ode mnie. Dlatego stwierdził, że potrzebny jest tu ktoś z małymi rękoma. Zdałem sobie sprawę, że ktoś, kto mógłby być wyśmiewany za to, co odbiega od normy, w danej sytuacji jest potrzebny, a nawet niezbędny. Jego cechy są pożądane, aby wykonać naprawę. Każdy jest potrzebny w odpowiednich okolicznościach. Bóg, powołując ludzi, nie zważa na ich stan, status, czy też inne cechy, na które zwróciłby uwagę człowiek. Jest to Jego niezależna wola. Bóg często wybiera to, co słabe, aby objawiła się w nim Jego moc. Znamy wielu biblijnych bohaterów wiary. Zdawali oni sobie sprawę ze swoich ograniczeń, często zasłaniając się tym, gdyż na ludzki sposób mieli obawy, czy są odpowiednimi, aby wykonać cel ich misji.
Każdy z nas został powołany z innymi umiejętnościami i innymi darami. W służbie dla Chrystusa my jako członki Kościoła, ciała Chrystusowego, różnimy się od siebie. Nie każdy jest w stanie wykonywać te same zadania. Porównując Kościół do ciała ludzkiego, widzimy, jak różne są jego części i przeznaczenia. Nikt z nas nie widział człowieka z samymi nogami. Takie ciało byłoby bezużyteczne. Jeśli nasze ciało ma te same kończyny, jak na przykład ręce czy nogi, to wykonują one tą samą pracę, a są podwójne, aby wspierać się wzajemnie i pomagać. Apostoł Paweł dokładnie zdawał sobie z tego sprawę. Bardzo ładnie naświetlił ten wątek, pisząc list do Koryntian. Nauka to nie tylko dla nich, ale też dla nas. Pierwszy list świętego apostoła do Koryntian, 12 rozdział od 12 wersetu. Albowiem jest ciało jedno, a członków ma wiele, ale wszystkie członki ciała, chociaż jest ich wiele, tworzą jedno ciało. Taki Chrystus, bo też w jednym duchu wszyscy zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało. Czy to Żydzi, czy Grecy, czy niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni jednym duchem. Albowiem i ciało nie jest jednym członkiem, ale wieloma. Jeśli by rzekła noga, ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czy dlatego nie należy do ciała? A jeśli by rzekło ucho, ponieważ nie jestem okiem, nie należę do ciała, czy dlatego nie należy do ciała? Jeśli by całe ciało było okiem, gdzież byłby słuch? A jeśli by całe ciało było słuchem, gdzież byłoby powonienie? Tymczasem Bóg umieścił członki w ciele, każdy z nich tak jak chciał. A jeśli wszystkie byłyby jednym członkiem, gdzież byłoby ciało? A tak członków jest wiele, ale ciało jedno. Nie może więc oko powiedzieć ręce, nie potrzebuję ciebie, albo głowa nogą, nie potrzebuję was. Wprost przeciwnie. Te członki ciała, które zdają się być słabszymi, są potrzebniejsze, a te, które w ciele uważamy za mniej zacne, otaczamy większym szacunkiem, a dla wszystkich członków naszych dbamy o większą przyzwoitość. Przepraszam, a dla wstydliwych członków naszych dbamy o większą przyzwoitość, podczas gdy przyzwoite członki nasze tego nie potrzebują. Lecz Bóg tak ukształtował ciało, iż dał pośledniejszemu większą zacność, aby nie było w ciele rozdwojenia, lecz aby członki miały nawzajem o siebie jednakie staranie. I jeśli jeden członek cierpi, cierpią z nim wszystkie członki, a jeśli doznaje czci jeden członek, radują się z nim wszystkie członki. Wy zaś jesteście ciałem Chrystusowym, a z osobna członkami. <clears throat> Nie każdy z nas jest pracownikiem usługującym innym, bo kto by nauczał. Nie każdy jest nauczycielem, bo kto by usługiwał. Apostołowie, którzy zakładali pierwsze zbory, zdawali sobie sprawę, jak ważny jest podział ról. Wiedzieli, że aby sprawnie wykonywać swoją służbę, muszą mieć pomoc, która wykona te prace niezwiązane z nauczaniem. Dlatego ustanowili diakonów. Bóg realizował swój plan przez ludzi, których wybrał, stawiając ich w różnych okolicznościach i posyłając tam, gdzie sam tego chce. Podsumowując, Bóg dał nam czas tu na ziemi, abyśmy go dobrze wykorzystywali, bo nie znamy jutra. <clears throat> Dla tych, których Panem i Zbawicielem jest Jezus Chrystus, wiedzą, że o wiele lepsze niż życie tu na ziemi jest być z Nim, gdzie nie ma bólu ani smutku, a radość trwa wiecznie. Coś zupełnie innego, odmiennego niż znamy tu na ziemi. Bóg postawił nas w danym miejscu, abyśmy pełnili Jego wolę, okazując miłość jedni drugim. Nauka dla nas z tego płynie taka, aby nie oceniać, bo ktoś może wykonywać cichą służbę, o której wcale nie musimy zdawać sobie sprawy. Siostra może w swoim pokoju modli się za cały zbór każdego dnia, a brat, który niekoniecznie wychodzi za kazalnicę, wspiera hojnie zbór finansowo. Nie porównujmy się do innych, ale do wzoru, który dał nam Jezus Chrystus. Nie w pieniądze czy inne mienie się bogaćmy, ale w Bogu niech będzie nasze bogactwo i nadzieja. Pracujmy, ale jak dla Pana, aby we wszystkim przynieść Mu chwałę. Amen.